Raz, dwa, trzy, raz, dwa, dwa, trzy, trzy, raz, dwa, trzy.
Witajcie. Frankfurt Messe dwa tysiące piętnaście, nowe stanowisko, tym razem akcesoria. Firma Triad ze Stanów Zjednoczonych, która proponuje serię Orbit. E, bardzo ciekawa seria akcesoriów e, do, no, trudno powiedzieć, e, w skład akcesoriów wchodzą wszelakiego rodzaju holdery na iPady, holdery na telefony komórkowe, holdery e, nawet na zwykłe zestawy głośnikowe. Co jest tutaj niesamowicie ciekawe, e, bardzo, bardzo solidna konstrukcja, e, pełen metal, a dodatkowo e, jedna niesamowicie fajna rzecz, która wpadła mi w oko i którą na pewno mm, wiele osób stwierdzi, że to jest to, czego szukamy. Mianowicie e, połączenia kulowe dają nam możliwość tego, że jesteśmy w stanie każde ramię mm, tego układu tak naprawdę sobie skierować w każdym dowolnie mm, wybranym kierunku. Dodatkowo e, za pośrednictwem wszelakiego rodzaju adapterów, złącz, uchwytów jesteśmy w stanie nawet do naszego statywu mikrofonowego doczepić e, wszystkie akcesoria, które w tym momencie potrzebujemy, więc nie, jeżeli jesteśmy e, D J-em, jeżeli jesteśmy muzykiem, który na przykład potrzebuje mieć tam swój komputer, potrzebuje mieć iPada, potrzebuje mieć nuty, tak naprawdę jesteśmy w stanie umieścić wszystko na jednym statywie. E, dodatkowo, co trzeba powiedzieć, statywy mają bardzo ciekawą funkcję, dlatego że e, można w nich blokować e, nóżki w zupełnie dowolnych pozycjach. E, baza tego statywu jest niesamowicie ciężka. E, tutaj nie można powiedzieć o jakimkolwiek, że tak powiem, e, przypadkowym przesunięciu, przypadkowym e, przewróceniu takiego produktu. E, modularność tych produktów oraz możliwość e, rozszerzania o niesamowitą ilość adapterów, które są tutaj dostępne, powoduje, że tak naprawdę z jednego statywu jesteśmy sobie w stanie, albo posiadając jeden bądź grupę statywów, jesteśmy sobie w stanie tak naprawdę e, zrobić zestaw zupełnie dopasowany do naszych potrzeb. E, dodatkowo, jeżeli jesteśmy zespołem, który na stałe jeździ, e, na przykład, to nie potrzebujemy mieć e, bez przerwy problemu z nakręcaniem bądź wykręcaniem mikrofonów. Jeden, jeden, jedna sprzączka, wysuwamy mikrofon razem z e, uchwytem i jesteśmy w stanie tak naprawdę bez przerwy go mieć na sobie. Regulowana wysokość, dodatkowo możliwość przez to, że nóżki są pod różnymi kątami, ustawienia tak naprawdę dwóch statywów w odległości dosłownie kilku centymetrów od siebie. Wytrzymałość tych statywów pokazuje też fakt, że na zwykłym statywie z kulowym zawieszeniem jesteśmy w stanie zawiesić nawet te dość ciężki telewizor. To jest jeszcze wersja statywu z doczepionymi opcjonalnie kółkami, co powoduje, że możemy takim statywem sobie jeździć.
Z tyłu widzimy wręcz e, wysunięty na maksimum statyw mikrofonowy. Proszę zwrócić uwagę, on ma prawie trzy metry. E, zbudowany jest w takim systemie, oprócz takiego Y na samej górze, który, e, który widzimy, jest również doczepiona poprzeczka. Jeżeli byśmy sobie doczepili jeszcze kilka tych poprzeczek, moglibyśmy nawet zrobić z tego drzewko pięć jeden bez żadnego problemu. Całkowita konfigurowalność, dodatkowo multum akcesorium. Myślę, że bardzo fajna propozycja, jeżeli chodzi o takie różne targowe ciekawostki. Frankfurt Messe, Bolesław Scholl, dwa tysiące piętnasty rok. Dziękuję.
Raz, raz, trzy, trzy, dwa, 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 trzy, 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 raz, dwa, trzy, trzy.